Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj jesteśmy w muzeum w Rybniku. To tutaj kryje się odpowiedź na naszą kolejną zagadkę. A tą zagadką są losy Śląska po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty był dla Górnego Śląska niezwykle ważny, z co najmniej kilku powodów. Po pierwsze, w dużej części Górny Śląsk zmienił przynależność państwową. Po drugie, zmieniła się nie tylko przynależność, ale i ustrój. I po trzecie, z Górnego Śląska wyjechali jego dotychczasowi mieszkańcy i w dużej mierze zaczęli napływać nowi. Mieszkańców, którzy przybyli na Górny Śląsk, nazywano różnie. Przede wszystkim gorolami. Ale znane jest także określenie wulc. Wulce i gorole, czyli ci, którzy na Górny Śląsk przybyli. I co najdziwniejsze, te dwa określenia są dużo starsze, niż by się na pierwszy rzut oka wydawało. Nazwa Wulc ma bardzo prostą etymologię. Jest to nazwisko jednego z pierwszych budowniczych hoteli robotniczych dla ludzi, którzy na Górny Śląsk przyjechali za pracą. Ale co ciekawe, nie działo się to po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, tylko pod koniec dziewiętnastego wieku w okolicach Katowic. Wówczas w dziewiętnastym wieku na Górny Śląsk przybywało wielu Polaków, głównie za pracą. W połowie dwudziestego wieku ta sytuacja powtórzyła się, choć w nieco innym wymiarze.
W przeciwieństwie do wypędzonych, którzy już, to przynajmniej od przemówienia Burnsa w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, mieli możliwość swobodnego artykułowania tego, co czują i myślą. A wbrew pozorom to nie tylko dążenie do rewizji granic, to po prostu zwykły, po ludzku zrozumiały żal po utraconej ojczyźnie, tęsknota do stron rodzinnych. Polakom osiedlającym się na Dolnym Śląsku o tym mówić nie wolno było z jednej strony, o utracie ich małej ojczyzny z drugiej strony. Nawet gdyby chcieli, to nie wolno było im mówić o historycznych korzeniach ziemi, na której przyszło im żyć, bo ta była odwiecznie piastowska, śląska, w domyśle polska. Co oczywiście miało wydźwięk li tylko propagandowy, rozmijało się zupełnie z rzeczywistością historyczną.
Rozdźwięk ten powodował, że wiele osób, zarówno przybyłych, jak i autochtonów, uciekało od tych problemów.
Tutaj y, ludzie uciekali od dawnej rzeczywistości w bardzo różny sposób. Uciekając z tego terytorium, wjeżdżając do Niemiec, do Austrii, gdziekolwiek indziej, ale także często pozostając tutaj, ale pod zupełnie zmienioną tożsamością, pod nowym nazwiskiem, często arcypolskim, więc nie dającym podstaw, że dana osoba jest kimś zupełnie innym.
W najgorszej sytuacji byli ci, których werbowano do pracy, dając im całkiem niezłą, jak na warunki P R L, pensję, ale lokowano ich w fatalnych warunkach w hotelach robotniczych. Hotele robotnicze powstawały jak grzyby po deszczu na całym Górnym Śląsku. Starsi mieszkańcy doskonale pamiętają, jak wyglądał werbunek robotników, którzy później pracowali w górnośląskich zakładach i te hotele zamieszkiwali. Wyglądało to bardzo prosto. Na jakąś wieś poza Górnym Śląskiem przyjeżdżał autobus, wysiadał z niego ten, który werbował i ogłaszał, że potrzeba ludzi do pracy. Wieczorem lub po południu autobus wyjeżdżał pełny w kierunku Górnego Śląska. Dramat osób, które przybyły na Górny Śląsk w poszukiwaniu pracy, był oczywiście nieporównywalnie mniejszy niż dramat osób, które zostały tu przymusowo przesiedlone w ramach tak zwanej akcji repatriacyjnej. Te osoby pochodziły z Kresów Wschodnich i zostały zmuszone do tego, żeby zostawić swoją dotychczasową ojczyznę i przebyć wiele, wiele setek kilometrów, aby osiąść na Śląsku.
W większości ludzie ci przybywali tutaj wbrew własnej woli. Mając do wyboru pozostanie pod rządami sowieckimi, decydowali się na przyjazd do Polski, której kształt państwowości nie był do końca określony, w którym przynajmniej formalnie komuniści nie mieli jeszcze decydującego głosu, a o którym to kształcie państwowości no panowało przekonanie, że tak czy owak będzie on lepszy niż pozostanie przed sowieckim panowaniem.
Wiele osób do końca życia nie pogodziło się z tym, że Górny Śląsk stał się ich nową ojczyzną. I trudno im się dziwić. W ciągu dwudziestu czterech godzin musieli się spakować i opuścić swoje dotychczasowe domostwa po to, aby już nigdy do nich nie wrócić.
Zetknięcie ze Śląskiem było szokiem cywilizacyjno-kulturowym. Domostwa poniemieckie, które obejmowali w swe posiadanie, niejednokrotnie wyposażone były w urządzenia o których istnieniu nawet nie wiedzieli. Nie tylko radioodbiorniki, nie tylko centralne ogrzewanie, ale pralki do prania, elektryczne młynki do kawy i inne urządzenia ułatwiające paniom domu życie. Początkowo wielu z nich nie używało ich. Nie, nie bynajmniej dlatego, że nie wiedzieli, jak to robić. W wielu wypadkach opuszczający swe domostwa Niemcy pokazywali, jak korzystać z zdobyczy techniki i cywilizacji. Uważali, że są tutaj tylko tymczasowymi mieszkańcami. Jedna bombka atomowa i wracamy wnet do Lwowa. Jeszcze jedna, ale silna i jedziemy już do Wilna. Co najmniej do połowy lat pięćdziesiątych. Takie przekonanie pokutujące wśród Polaków wypędzonych z Kresów Wschodnich było raczej powszechne.
Przybycie na Górny Śląsk dużej ilości ludności napływowej stwarzało oczywiście wiele problemów. I nie chodzi tu tylko o problemy socjologiczne, ale również o te najprostsze, organizacyjne. Trzeba było zapewnić tym osobom miejsce do spania, do pracy i wyżywienie. A z tym, jak się okazało pod koniec lat siedemdziesiątych, mogło być bardzo trudno. Problem z zaopatrzeniem był wynikiem nie tylko fatalnej gospodarki P R L, ale także bierności ze strony przybyszów.
Bali się w cokolwiek inwestować, uważając, że może okazać się to wyrzucaniem pieniędzy w przysłowiowe błoto. Zresztą władze państwowe mogły ich w tym upewniać. Z wielu miast Dolnego Śląska wywożono cegły, wszystko to, co mogło służyć odbudowie przykładowo zniszczonej Warszawy. Mało kto wie, że odbudowa Starówki w Warszawie była możliwa między innymi dzięki, przepraszam za określenie, zaborowi cegły z Elbląga, Wrocławia czy Szczecina. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku władcy P R L wcale nie byli tacy pewni polskości tych ziem. Bynajmniej nie tylko ze względu na rewanżyzm czy rewizjonizm zachodnioniemiecki.